Jedziemy.
Żonie wziąłem kluczyki od tego. Od samochodu, kurwa, i się darła. Mamy taki wynalazek Duster. Słyszał pan o tym?
Tak, robiliśmy.
Diesel, ale to diesel.
No to diesle zaczynamy, diesle już też zaczynamy robić na gaz.
Nie trzeba diesla. Żartujesz, tak?
No, tira zrobiliśmy.
<laughs> Jaja.
Tak. Poważnie, może pan, dam panu namiar na stronę.
Trzeba tu nawrócić, czy...
Nie, prosto jedziemy tam.
A, bo nie, muszę włączyć stacyjkę. Dobra, ready i D. Ok.
Mhm. I normalnie jedziemy.
Jedziemy.
I teraz jedziemy elektrycznie.
A, teraz z elektryki ruszył.
On tu już informuje, że jest przygotowany do przejścia na gaz, jak tylko benzyna się odpali, troszkę się przygrzeje i będzie na...
Ciekaw jestem, czy pokazał. Pokazał full zbiornik, dobry.
Tak, jest full.
Czyli tu 27 litrów wchodzi, nie? Maksymalnie, tak? Do tego.
Tak, bo to jest 34 litry, to 27 litrów wchodzi.
27 gdzieś tak.
30, 34 brutto.
No, czyli na, jakby tak 6 palił, to gdzieś koło 6, 20, 400 parę kilometrów.
Mhm, to spokojnie.
400 kilometrów spokojnie. I w prawo, w lewo, tak?
W prawo, w lewo, to jak pan chce, gdzie pan chce. No to dojedziemy tak, tak.
No to jedziemy. No dobra, super. Mam wszystko zatankowane, mam.
Mhm.
A ten co był, to jest taki mur.
Jest na gazie.
No. Jest?
Na gazie jest, tak, już.
Tak? Już nie mruga? To szybko, bo w miarę.
No, także to momentalnie.
No, to będą oszczędności jednak jakieś.
No, także no, niech pan normalnie jeździ tak jak w tym położeniu. On